Witam serdecznie. Dziś wyjdziemy z bardzo szybkim przepisem na makaron chow mein z wołowiną i warzywami. Do jego przygotowania potrzebujemy około 100 g chińskiego makaronu, 200 do 250 g wołowiny. Ja tak jak widzisz zrobię na polędwicy wołowej, jeden ząbek czosnku, jedna łyżka startego świeżego imbiru, białą część pora, pół czerwonej papryki, 3 pieczarki, 2 łyżki oleju roślinnego, szczyptę białego zmielonego pieprzu, szczyptę cukru, 3 łyżki sosu sojowego, 2 łyżki oleju sezamowego oraz 2 łyżki posiekanego szczypiorku, ewentualnie cebuli dymki. W pierwszej kolejności odważymy 80 do 100 g makaronu i ugotujemy wedle przepisu. Po ugotowaniu odcedzamy i przepłukujemy zimną wodą. W przepisie oryginalnym jest 80 g makaronu. Ja tutaj mam delikatnie ponad 100, z racji tego, że powinno być 200 g wołowiny, a ja mam 300, tak żeby te proporcje mniej więcej podobnie wyglądały. Także wrzucamy na wrzącą wodę i gotujemy w moim przypadku 5 minut. Polędwicę pokroimy w paski, w poprzek włókien. Mięso na razie odkładamy. Posiekamy teraz bardzo drobno imbir i czosnek. Ewentualnie możemy zetrzeć na tarce. Ja zawsze daję więcej imbiru niż jest w przepisie, bo jest bardzo zdrowy. Fajnie podkręca smak. Pokroimy teraz pozostałe warzywa. Makaron mamy ugotowany. Tak jak mówiłem, odcedzamy i przepłukujemy zimną wodą. Pokroimy białą część pora na takie półplasterki. Zamiast pora w najgorszym przypadku możemy pokroić cebulę. Pieczarki kroimy w plasterki. Ja kupiłem akurat brązowe. Paprykę kroimy w plasterki. Warzywa na razie odkładamy. Posiekamy jeszcze cebulę dymkę. Na głębszej patelni, a najlepiej w woku, rozgrzewamy 2 łyżki oleju, ewentualnie oliwy.
Po rozgrzaniu dokładamy czosnek i imbir i smażymy jakieś pół minuty. Pół minuty minęło. Czosnek już wydobył aromat. Dodajemy teraz wołowinę i obsmażamy jakieś 2 minuty. 2 minuty minęło. Dokładamy teraz warzywa i smażymy jakieś 3 minuty. Doprawiamy szczyptą białego pieprzu. Akurat mi tylko tyle zostało. Dodajemy dosłownie szczyptę cukru. 4 minuty minęło. Na patelnię wlejemy teraz 2 łyżki sosu sojowego. 2 łyżki wody. Wszystko wymieszamy. Dodamy ugotowany makaron. Ja jeszcze kapnę odrobinę sosu sojowego, z tego względu, że mam więcej makaronu i więcej wołowiny. 2 minuty minęło. Wyłączamy palnik. Polewamy na końcu 2 łyżkami oleju sezamowego. Dodajemy szczypiorek. Wszystko jeszcze raz przemieszamy. Przepis, tak jak było widać, banalnie prosty i mega smaczny. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.